Hej, hej, witajcie kochane rybki, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop na miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. A kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. I jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę, dostaniecie przekierowanie na kalendarz i w kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i musicie przejść do kolejnej daty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju bądź innego kontynentu, musicie sobie ten czas przeliczyć na polską strefę czasową. I moi drodzy, taka informacja, ponieważ nieraz mi piszecie, że macie problem z zapisaniem się. No jeżeli są terminy zabukowane, czy czasem trzeba się przesunąć o tydzień lub dwa. Nie ma reguły, a nieraz jest termin z dnia na dzień wolny, więc tak to wygląda, moi drodzy. <clears throat> A ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam Was do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych y, nagraniach. No i moi drodzy, zatem zobaczmy, drogie rybki, co tutaj w trawie pisze, co tu się będzie działo u Was w finansach na, w miesiącu sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Już patrzymy. Ryby, sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeci, finanse. Wow, ale ładne karty. E, pochwaliłam, a tu się coś popsuło. Aha, ale jest dobrze, słuchajcie. Czyli yy, fajnie, bo już się wystraszyłam, że coś może być nie tak. Ale jeszcze dociągniemy kartę, żeby tutaj mieć jaśniejszą um, y, sytuację. Może już zacznę interpretować. Jeśli chodzi o, o Was, moje drogie ryby, niektóre y, osoby będą pracować y, duchowo, tak? Czyli mogą mieć po prostu taką, y, taką pracę związaną z duchowością, tak? I tutaj będą być może uzdrawiać niektórych ludzi.
Lub sami się uzdrawiać. Też mogą trafić w ręce takiej osoby. I tu będzie takie skupienie się na duchowości. Nie skupiacie się na finansach. Odchodzicie od traum, od zmartwień, tak? Bo na początku jak wyjęłam te pięć mieczy, a najpierw były te trzy, trzy karty, to tak mówię, piękne karty, a tu nagle pięć mieczy i, i to rozczarowanie, piątka kielichów. Ale na, na, na szczęście pojawiła się ta ósemka, czyli być może tej, dzięki tej pracy wy odchodzicie od jakichś starych traum. Być może tutaj chodzi o ten wzrost duchowy, że niektóre osoby mogą pojechać po prostu na wczasy, tak, zrobić sobie przerwę w pracy, żeby złapać to, tą równowagę, ten balans. I jest właśnie uzdrawianie, odchodzenie od tych traum. Być może traficie tutaj na super przewodnika duchowego, bo tu jest też karta kapłanki, albo wy będziecie się szkolić w tym kierunku. Tu być może też będziecie się oszczędzać pieniądze, może wam będzie trochę żal zainwestować, ale wiecie co, nie bójcie się, bo zobaczcie, jeżeli zainwestu- zainwestujecie w to, to takie są fajne, ciepłe karty, a tutaj zobaczcie, odchodzicie od tych zmartwień, więc to się wam przyda. No jest to spełnienie marzeń też, tak, czyli tutaj jak najbardziej tak. No i zobaczmy, dociągniemy tu kartę. No i zobaczcie, dziesięć monet, czyli tu jest spełnienie, praca z pasją, czyli robicie to, co kochacie. Ta kobieta bierze ten kielich i, i idzie do przodu, tak? Uzdrawia siebie, uzdrawia innych i jeszcze przy okazji może mieć z tego dochód, tak? Satysfakcję, yy, że są pieniążki. Dużo też yy, analizy. Zobaczcie, macie drugiego asa, czyli tu ym, trzeba być może zrobić jakiś biznesplan, przeanalizować te swoje finanse, bo y, wy tak jakby się tutaj boicie stracić, tak? Y, boicie się zainwestować y, to, co już zaoszczędziliście, żeby, żeby no, bo nie, nie znacie tak jakby przyszłości, tak? Co będzie dalej. Yy, ale nie bójcie się zainwestować. No i zobaczcie, macie kartę Słońca, czyli te zmartwienia odchodzą. No kuźwa, zajebiste karty, po prostu powiem tak. <laughs> No i co tu mamy? E, głupiec, walka z samym sobą, też te pięć mieczy, tak? No tutaj jest właśnie to, że um, może też z kimś się pokłócicie, bo będzie was ktoś próbował wykorzystać, jeśli chodzi o pracę. Może ktoś będzie próbował wam zwinąć jakieś swoje oszczędności. Być może ktoś będzie próbował was poszufladkować, że nie będziecie mogli wyjechać na, na ten zjazd. Macie zawalczyć o siebie, tak? O, zadbać o to swoje wewnętrzne dziecko, tak? Bo tutaj też jest też ta, ta karta świata. I znowu mi się tutaj też taka historia pojawia, że może pojawić się dla niektórych ciąża. Jak i karta y, Asa kielichów mówi, słońca, y, głupca i karta świata może mówić o ciąży. Niekoniecznie, aczkolwiek może się tak zadziać. Niektóre osoby, taka jest informacja, nie mówcie o swoich planach, żeby ktoś nie skradł waszych pomysłów, tak, bo tutaj też, też tak może być, ten, ten złodziejaszek, te siedem mieczy może być tak, że nie chwalcie się o swoich planach, żeby ktoś nie wykorzystał tych wiadomości przeciwko wam. No i moje drogie rybki, tu jeszcze taka informacja, że no, dziecko, tak, głupiec to też taka dzie- karta dziecka, jak i również karta świata, karta kielichów i słońca. To może być spełnianie marzeń, realizacji siebie w, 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 w tworzeniu, w twórczości, tak, a z mieczy to jest też kreacja, tak, czyli coś krea- kreujecie, coś, co idzie od was, od wewnątrz, tak, czyli tutaj też może być taka informacja, że wy zaczynacie tworzyć, tak jak kompozytor tworzy muzykę, tak jak yy, yy, pisarz pisze yy, książkę, tak, jakiś tam twórca pisze piosenkę i tak dalej, więc tak to może być, że wy po prostu stworzycie coś swojego, takiego, yy, takiego niezwykłego. <clears throat> Więc też tak tu może być, że wy się po prostu będziecie rozwijać. No a przy okazji, no to jest taki wzrost duchowy, bo realizujecie się to, co płynie z waszego wnętrza, czyli taka, taka duchowość. Teraz zobaczymy, moje drogie rybki, co u was tutaj w uczuciach, w przyjaźniach, w miłości, w relacjach, co tu się będzie działo w miesiącu sierpniu. No wypadła mi karta Króla Buław, czyli tutaj jest namiętny człowiek, pełen ognia, ale też bardzo zajęty, zabiegany. No, być może tu jest walka między dwoma mężczyznami, może będziecie musieli dokonać wyboru. No, jeden mężczyzna może być tu lub kobieta, tak, bo, bo tę energię możecie sobie zamienić też, jeżeli panowie mnie oglądają. No, tutaj jest chęć podpisania kontraktu, wejścia w coś nowego. No i prawdopodobnie u niektórych jest ciąża albo wyjazd zagraniczny, też tak może być, albo zamykanie jakiegoś etapu i wejście w coś nowego. Więc tutaj jest coś, takie są energie. No ale słuchajcie, Jest tu też yy, król buław i królowa buław. Być może tu chodzi o to, że ktoś jest w związku takim yy, małżeńskim, no może nie do końca zbyt szczęśliwy yy, i tu po prostu yy, ta osoba chce odejść, tak? Albo wy chcecie odejść od takiej relacji. No i tu być może będzie właśnie to wspólne zamieszkanie z kimś nowym, tak? Jest, są uczucia. Dla innych jeszcze może być kolejna historia, że możecie się spotykać z kimś, kto ma rodzinę i wy o tym nie wiecie, tak? I tutaj to może być też dla was bolesne, więc tutaj kilka jest tych historii, ale też dociągniemy karty, zobaczymy, co tutaj nam dalej pokażą te karciochy nasze. Lecimy z koksem, zobaczymy, co tu nam te karciochy pokażą, co nam dopowiedzą dla rybek. Już patrzymy. As buław, czyli nowy początek, ale też dużo ognia. No i as monet, czyli nowy początek, słuchajcie, czy albo związek na nowych zasadach, jeżeli jesteście już w takim, w takiej relacji od dłuższego czasu, tak, to tutaj też y, może być y, także odcinacie się, analizujecie, y, w jakim kierunku pójść. Być może odcinacie się od tych ran, albo no niektóre osoby y, może to zranić, tak? To, że dowiadujecie się, że ktoś ma rodzinę i to może trochę zaboleć, tak? Trzeba przyjąć to na zimno. No i tutaj są dwie buławy, czyli, czyli no wyjście. Blokady są też w waszym umyśle. No może będzie trzeba przeczekać, tak? No każdy ma swoją inną, nową historię. Um, może to będą blokady w związku z założeniem rodziny, za, zalegalizowaniem, albo będziecie się po prostu blok-, blokować na podpisanie jakichkolwiek umów ze względu na stare traumy. Też tak może być. Co tu mamy w tle? Chęć wypoczynku, pojednanie się być może z kimś, z jakąś osobą strasznie toksyczną, słuchajcie, ale też tu mi wychodzi trójkącik. Dla niektórych po prostu osoba może być uzależniona od seksu. Niektórzy mogą być uzależnieni, nie wiem, od internetu, od, od różnych używek, tak? Więc tutaj alkohol, no mam nadzieję, że nie narkotyki. Więc tutaj też tak może być. Albo po prostu macie dość jakiejś toksycznej osoby i chcecie, próbujecie się tutaj uwolnić też, tak? I chcielibyście odpoczynku. Być może chcecie gdzieś pojechać, tak? Bo jest też ta karta świata, więc tutaj też ten wyjazd może Wam naprawdę bardzo dobrze zrobić. I będziecie mogły, mogli spojrzeć na jakąś osobę innymi oczami, jak to się mówi, tak? Więc tutaj też taka informacja. Wiecie co? Dociągnę jeszcze jedną kartę, bo No właśnie, co zasiejecie, będziecie zbierać tego plony, tak? Więc tutaj też, jeżeli będziecie zasiewać tą energię zmartwienia, może to są stare rany i będzie trzeba po prostu z tego wyjść, tak? Więc odciąć się, zrobić rachciach i po prostu odejść od tego, bo, bo może to boleć, tak? Więc tutaj taka historia się przedstawia. I na razie po prostu to należy zostawić, moje drogie, kochane rybki. Zobaczymy, co nam... Zasiewajcie to, co dobre, tak? Czyli zasiewajcie te, to, co, to, co pragniecie mieć, z kim chcecie być. Zasiewajcie to, żeby to po prostu do Was przyszło. Nie karmcie się tym, co było. Zostawcie tę energię, uwolnijcie się od tych energii negatywnych, tak? Więc tutaj też, żeby nie zasiewać tych energii negatywnych, żeby to nie wzrastało. I teraz, drogie rybki, o, karta mi poleciała. Karta listu, być może dostaniecie jakąś wiadomość, tak? Zobaczymy teraz, moje drogie rybki, co tu się będzie działo, co nam pokażą karty Lenormand dla Was na miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Już patrzymy. Już patrzymy, co tu się będzie działo. Karta dziecka znowu się powtarza. No i to wiecie co, ja z tego co pamiętam, to dosyć często jest, że wychodzi ta karta dziecka. No, będzie trzeba się tutaj zrobić badania kontrolne, prześwietlić się. I słuchajcie, trochę się przeraziłam tą trumną, ale jest koniec zmartwień, tak? Czyli w tym, przy, w tym układzie jest, te karty są pozytywne. No właśnie. I tutaj uwaga też, jeżeli gdzieś wyjeżdżacie, żebyście za dużo kasiory nie stracili, uwaga na dokumenty, żebyście nic nie zgubili, tak, żeby po prostu w trakcie podróży, być może tu mogą być też takie straty finansowe, ale wy być może odchodzicie od zmartwień dzięki podróży, tak, czyli wejście w coś nowego, wejście w coś nowego, co może was natchnąć właśnie na kreowanie czegoś. No i tu wyciągnęłam kartę księgi, więc może wpadniecie na pomysł, że będziecie coś właśnie kreować, coś pisać. No jeszcze jedną kartę dociągnę. No i jest to rozdroże, tak więc tutaj też taka informacja, że tu może się wiele zadziać. Ta podróż może wa- na Was ogromnie wpłynąć, może być w Was wielka transformacja, przemiana, że zaczniecie coś swojego tworzyć, może w podróży, może na wczasach niektóre panie mogą zajść w ciążę, więc tutaj ogromne zmian, zmiany, moi drodzy, się Wam szykują. I teraz tak, niektóre osoby być może zdecydują się na jakąś naukę, na jakieś kursy, może będzie wiele tych kursów i nie będziecie wiedzieli, jakiego dokonać wyboru. I tu jeszcze ostatnia karta.
Um, być może będziecie na jakiejś imprezie, być może tu um, będziecie na jakimś zjeździe, tak jak już um, gdzieś w miejscu publicznym po prostu coś może Was olśnić i tutaj, um, nie wiem, może park, może las, może, może koncert, może galeria, może gdzieś, gdzie będziecie w miejscu takim, gdzie przebywa dużo ludzi, ale też w takich miejscach uwaga właśnie na te portfele, na to, żebyście coś ważnego nie zgubili, tak? Niektóre osoby, panie, powinny się prześwietlić, przebadać, czy nie są w ciąży, tak? Tutaj też taka informacja. No, tak jak powiedziałam, wzrost, jeśli chodzi o naukę. Niektóre osoby powinny po prostu zrobić kontrolne badania, bo gdzieś może Wam ta energia też uciekać, tak? No i też karty informują, jeżeli gdzieś wyjeżdżacie, zamknijcie dobrze chałupę, tak? Żeby tutaj nic się złego nie wydarzyło. Ale słuchajcie, do Was idzie, tu płynie, do Waszej chałupy płyną pieniądze, płyną uczucia, płynie, być może niektó- niektórzy podpiszą nową umowę, jeśli chodzi o pracę, jeśli chodzi o mieszkanie, tak? Niektórzy może będą chcieli kupić jakąś nieruchomość albo dostaną coś w spadku. Też tak może być. No, tak to tutaj, moi drodzy, wygląda. No i jeśli chodzi o zdrowie, mogą wrócić tutaj choroby z, z dzieciństwa. Może warto zmienić też dietę, tak, bo tu, nie wiem, mogą się pojawić jakieś pasożyty, więc na to zwróćcie uwagę. Zróbcie sobie w ogóle kontrolne badania, tak, na pasożyty. Może macie jakiegoś pasożyta, który wysysa z Was energię. Jak najszybciej trzeba od tej osoby uciekać. Um, zadbajcie o drożność jelit, zadbajcie o drożność e, żył wodnych, e, zadbajcie o przewody moczowe, tak, czegoś, czego nie widać, tak, czyli tutaj e, też tak może być, żeby tu e, no, zrobić kontrolne badania ogólnie, tak, czyli tutaj ta morfologia i, i w ogóle jakieś badania, dlaczego jest spadek energii. Tak jak wspomniałam też, jeśli chodzi o podróż, no to uwaga, żebyście nic nie pogubili, żebyście nie pogubili dokumentów czy, czy, czy portfeli. I no i co? No i tutaj wychodźcie na, na spacery, wychodźcie, spacerujcie, wychodźcie na łono natury, tak? Przebywajcie na, na y, łonie natury, bo to Wam dobrze zdrowi, zrobi, zrobi i może Was uzdrowić.
I teraz tak, wyciągniemy karty rady dla rybek. Karty rady dla rybek na miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeci. I mi wypadła, widocznie chciała się pokazać. Bądź otwarty na to, co nowe, zobaczcie, czyli to rezonuje wszystko, otwórzcie się na te zmiany. I druga karta rady dla ryb na miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Działanie. Podejmuj działania. Podróż w poszukiwaniu własnego ja zaczyna się od postawienia pierwszego kroku, tak? Czyli jak też na tych schodach, zobaczcie, jak te schody są. Małymi kroczkami, step by step, codziennie na jedna, na, y, po jednym kroczku i będziecie coraz wyżej, tak? Więc tutaj y, warto zacząć działać, być cierpliwym, zasiewać to, o czym marzycie i będziecie się wspinać w górę, czego Wam serdecznie życzę. Drogie rybki, to by było na tyle. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Życzę Wam udanego miesiąca. Jeżeli się wybieracie na wczasy, to życzę Wam udanego wypoczynku, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń, dużo zdrówka i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. A ja Wam wysyłam moc pozytywnej energii, ściskam cieplutko, tak mocno, mocno, mocno i wysyłam buziaczki. Pa, pa, do następnego razu.